Lateral jumps, czyli skoki boczne. Imitacja pracy na łyżwach. Ćwiczenie, które bardzo mocno angażuje całe uda, pośladki do pracy. Polecamy wszystkim paniom, żeby wyrzeźbić swoje pośladki i uda przed sezonem letnim. Przejdźmy do ćwiczenia. Pozycja wyjściowa, stopy rozstawiamy na szerokość bioder. Wysuwamy lekko jedną dłoń ku przodowi, pochylamy się delikatnie w przód dla utrzymania równowagi. Następnie wykonujemy przeskok w bok na drugą nogę z na przemian stronną pracą ramion. Zwróćcie szczególną uwagę w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, żeby wasze ramiona i nogi pracowały naprzemiennie, ok? Prawa ręka, lewa noga. Lewa noga, prawa ręka. Wykonujcie przeskoki jak najdalej, żeby jak najbardziej aktywizować do pracy wasze uda i pośladki. Najczęściej popełniane błędy w czasie wykonywania tego ćwiczenia to właśnie brak na przemian stronnej pracy ramion i nóg oraz nadmierne uciekanie kolan do środka lub na zewnątrz. Zwróćcie na to szczególną uwagę. Powodzenia!